Słoneczne Radio, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie z pięknej, uśmiechniętej i gorącej jak zawsze Florydy. Ta piękna i uśmiechnięta pani to Kasia Chappell z firmy Visanto US, która to firma jest odpowiedzialna za mega wydarzenie, tak naprawdę historyczne wydarzenie, bo to pierwsze tego typu wydarzenie na Florydzie.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich wspaniałej Florydy słonecznej codziennie. Tak, organizujemy pierwsze polonijne targi zdrowia w Clearwater, Florida. Idea powstała kilka lat temu. Zaczęliśmy organizować podobne wydarzenia w innych stanach, w Illinois, w New Jersey, w Nowym Jorku. I przez ostatnie lata koncepcja tak naprawdę nas zbliżyła do tego, żeby zorganizować to tutaj na Florydzie, w pięknym, słonecznym stanie, gdzie zainteresowanie jest ogromne wśród jednoczenia się Polonii tutaj, szczególnie w zakresie zdrowia, urody i samopoczucia.
Mówimy o historycznym wydarzeniu. Długo dojrzewaliście do tego, żeby zorganizować je właśnie w słonecznym stanie. Co było takim motywatorem, oprócz kwestii jak najbardziej jasnych i oczywistych, czyli promocji zdrowia, promocji tych metod, o których będziesz na pewno mówić. Jak nie dzisiaj, to przy okazji naszej kolejnej rozmowy poruszymy ten temat. Czy może również to, że mamy taki prawdziwy boom od 2 lat, że mieszkańcy północy <laughs> przeprowadzają się po prostu do słonecznego stanu, w tym mnóstwo Polaków.
Tak, oczywiście. Przez ostatnie kilka lat zauważyliśmy ogromną migrację tutaj lokalnych biznesów, biznesów, które były kiedyś oczywiście w Nowym Jorku, czy w New Jersey, czy w Chicago, przeprowadziły się tutaj do nas na południe i no to było takim punktem zainteresowania tego, żeby rozwinąć łączenie się lokalnej Polonii, żeby jednoczyć się wspólnie, żeby dowiadywać się, komunikować, poznawać i promować się wzajemnie. I szczególnie właśnie przez ostatnie 2 lata skłoniło nas to, że zauważyliśmy tą taką migrację z północy na południe tutaj na Florydę.
No właśnie, promować się wzajemnie, powiedziałaś, to jest bardzo istotne, bo z tego co wiem, a rozmawialiśmy sobie tak delikatnie wcześniej na temat samego wydarzenia, to będzie wydarzenie, dojdzie do niego 4 lutego w Clearwater. Zresztą wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia pojawiają się podczas naszej rozmowy i będą się pojawiać na i stronie Słonecznego Radia, słoneczneradio.com, i na naszym fanpage'u facebookowym, i na Instagramie przez najbliższe dni po to, żeby zaprosić wszystkich tych, którzy mają ochotę się wystawić, dlatego że wystawiać się mogą tak naprawdę wszyscy.
Głównie Polacy oczywiście, ale witamy wszystkie nacje. Zapraszamy lokalne biznesy z branży wellness, zdrowia, urody, fitness. Jak macie jakiekolwiek produkty, które uważacie są wspaniałe, chcecie je wypromować wśród naszej Polonii i oczywiście całej społeczności na Florydzie, jak najbardziej wszystkich zapraszamy. Czas nauczyć się żyć, jak żyć. To jest nasze motto przewodnie, aby rozwijać swoje zdrowie, kontemplować, zwolnić tempo życia, pocieszyć się radością, pocieszyć się słońcem, swoim otoczeniem, rodziną, znajomymi, troszeczkę oddalić się od tych zwariowanych codzienności, które nas otaczają przez ostatnie kilka lat, a Floryda stała się taką kolebką radości, nawet wśród całych Stanów Zjednoczonych zauważyliśmy to także, więc To będzie spotkanie dla wszystkich, dla tych, którzy chcą się zaprezentować, chcą się pokazać, poznać nowych ludzi, poznać nowe znajomości, rozwinąć swój biznes, rozwinąć swoje talenty także, więc zapraszamy wszystkich lokalnie.
Z tym zwolnieniem tempa, do którego na północy akurat byliśmy i jeszcze jesteśmy delikatnie przyzwyczajeni, no to wszyscy mają tutaj problem, bo Floryda sama w sobie żyje według zupełnie innych zasad. Tutaj wszystko odbywa się wolniej. Dość powiedzieć, że tutaj w weekend na przykład zadzwonić do jakiejś firmy albo do kogokolwiek, kto świadczy jakieś usługi, no mija się z celem, bo nikt nie odbierze takiego telefonu albo odbierze i powie, o co chodzi.
Tak.
Jest weekend.
Jesteśmy na plaży, jesteśmy z rodziną, jesteśmy na łódce, może w kafejce, więc tak, sobota, niedziela są zamknięte. Natomiast sobota 4 lutego będziemy wszyscy razem w hotelu w Clearwater, to jest Caro Hotel i tam będziemy się jednoczyć, rozmawiać, słuchać bardzo dobrych gości, którzy są zaproszeni z Polski oraz lokalnie tutaj ze Stanów Zjednoczonych, więc wszystkie informacje są podane na naszej stronie słoneczne targizdrowia.com, gdzie znajdą Państwo informacje oraz także na Słonecznym Radiu i tam zwolnimy, tak, 4 lutego zwolnimy.
Ale ktoś może powiedzieć, że no mieszkamy na Florydzie, mamy mnóstwo słońca, mamy mnóstwo tych witamin, które są potrzebne do życia. Mamy nieprawdopodobny klimat do tego życia. Żyjemy wolniej, co samo w sobie jest już ogromnym sukcesem.
Tak.
No to po co w takim razie targi zdrowia?
To jest takie spotkanie, które zinicjuje wszystkich tutaj, którzy są lokalnie, więc dużo mamy informacji na ten temat. Słyszymy w wiadomościach, w necie, na Facebooku, czy może w innych mediach socjalnych. Jest bardzo dużo informacji, ale czasami nie wiemy, co wybrać, gdzie podążać, jakie suplementy wybrać, jakie produkty wybrać, jakie terapie, czy konwencjonalną medycynę, czy niekonwencjonalną. Dlatego tutaj staramy się zjednoczyć wszystkich, którzy mają taką wiedzę, którą mogą się podzielić i przekazać informacje do naszych gości i pokazać im pewne kierunki, wytłumaczyć, przekazać pewne produkty, pewne serwisy. Więc tutaj dowiecie się Państwo o suplementach, które może będą dobre dla kogoś, może dla kogoś nie, ale wydaje mi się, że inicjacja jest wspaniała i misja jest wspaniała do tego, żeby ściągnąć na wszystkich tutaj w to jedno miejsce, dowiedzieć się dużo informacji i wtedy sami zadecydujecie, jakie produkty uważacie są dla ciebie czy dla innych dobre.
Wspomniałaś o gościach i co prawda oni będą mieć również swój czas przy okazji naszego kolejnego spotkania, ale mimo wszystko chyba warto już delikatnie, zapraszając na samo wydarzenie, na czwarty dzień lutego do Clearwater, powiedzieć, kto to będzie i skąd będą te osoby.
Będziemy mieć 4 prelegentów. Panią doktor Magdalenę Galus. Ona jest oczywiście Polką, natomiast tutaj przez kilka lat mieszka i przyjmuje swoich klientów i pacjentów w Chicago. Zaprosiliśmy ją tutaj lokalnie, ona uwielbia Florydę, co roku do nas przyjeżdża i też będzie się dzieliła swoją wiedzą na temat samoleczenia wewnętrznego organizmu, gdzie niepotrzebne są nam Może produkty, terapie. Czasami skoncentrujemy się nad sobą i zobaczymy, jak możemy sobie poradzić ze stresem i samoleczeniem. Następnym prelegentem będzie dr Rafał Baron z Polski, zaproszony gość z Polski. Z Rafałem znamy się też już wiele lat, jest tak jakby moim przybranym bratem. Rafał Baron jest specjalistą w leczeniu chorób zakaźnych, natomiast od wielu, wielu lat propaguje także naturalną i niekonwencjonalną medycynę. Trzecim naszym gościem też będzie gość z Polski, Grzegorz Skwarek, który zajmuje się bardzo skoncentrowaną medycyną, astrologią medyczną, czyli wytłumaczy naszym gościom, jakie połączenie jest z kosmosem, z gwiazdami, duchowością, tutaj egzystencją na Ziemi i jakie na przykład produkty mogą nam pomóc na co dzień. No i czwartym zaproszonym gościem będzie na żywo Jerzy Zięba, także z Polski. Jego nie muszę przedstawiać, większość ludzi, większość naszych gości na pewno zna Jerzego Ziębę, jest niezależnym publicystą, promującym alternatywne metody leczenia od ponad 24 lat i autorem kilku książek Ukryte terapie, czego ci lekarz nie powie.
Jeżeli chodzi o połączenie z kosmosem, tak żartując sobie, to my je tutaj mamy na bieżąco w słonecznym stanie, bo kosmiczne mamy ceny i kosmicznie drogie stało się <laughs> tutaj życie. Ale to już kompletnie odbiegając od tematu, choć nie ma przesady w tym, co powiedziałem. No ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Koncentrujmy się w takim razie na tym, co wydarzy się 4 lutego w Clearwater, czyli na historycznych, bo pierwszych polonijnych targach zdrowia. I co najważniejsze, kompletnie za darmo.
Tak, wstęp wolny dla wszystkich naszych zainteresowanych, dla wszystkich 4 lutego 2023 roku w sobotę w Clearwater, Florida, w hotelu Carol. Zapraszamy wszystkich. Przyjdźcie, zobaczycie, poznacie ludzi. Zintegrujemy się we wspaniałym stanie słonecznym Floryda. Wstęp wolny dla wszystkich zainteresowanych.
Ciepło, prawda?
Bardzo. <laughs> Kończymy.
A będzie gorąco.
Będzie gorąco, nawet w lutym <laughs> na Florydzie.
Twoje słoneczne radio.
Słoneczneradio.com.